Siema widzowie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, mamy teraz na tym filmie overlay, ponieważ postanowiłem zrobić trochę zmianę w moim systemie nagrywania. Robię teraz tak po prostu, że sobie z tabletu udostępniam ekran na laptop i też po prostu na tym laptopie sobie to nagrywam, bo tak po prostu mi jest szybciej, tak jest też trochę przyjemniej i też do tego mogę dodać overlay właśnie na YouTube'a. Po prostu jest Biblante jako, wiecie, reprezentantka tego kanału, mogę tak powiedzieć. No i też informacja, że zawsze macie link do Discorda w opisie. Myślę po prostu, że to jest dosyć przydatna informacja dla tych, którzy po prostu chcą wbić na mój serwer Discord. I no i w tym filmie pokażę wam, jak udało mi się pierwszy raz w życiu wygrać turniej Matcherino. Ogólnie w turniejach Matcherino chodzi o to, że są różne rodzaje. Są takie rodzaje, co każdy sobie może zrobić, po prostu całkowicie randomowa osoba i nie ma tam za pierwsze miejsce, bo ogólnie wy pewnie możecie myśleć, że ja dostanę emotkę za to i to tak nie działa, bo to jest tak, że tylko za konkretne i to takie bardzo duże turnieje dostaje się emotkę Matcherino Win, no i to nie jest taki turniej, to był po prostu taki friendly turniej o 44 tam dolary organizowany akurat przez Boltadika, więc pozdrawiam, jeżeli to oglądasz, a raczej to oglądasz, aby po prostu zobaczyć, co o tobie powiem, tak przynajmniej zgaduję. No i co, teraz pokażę wam na szybko, jak wyglądał bracket. Tutaj widzicie, że mamy nazwę Fungi Mine Pro, nie pytajcie, czemu taka nazwa, dosyć słaba nazwa, to muszę przyznać, ale ogólnie najczęściej mamy nazwę Misie Mixstara, bo tak tutaj wyszło. Tutaj widzicie, że wpierw wygraliśmy nasz pierwszy mecz 2-0 na akurat dosyć, moim zdaniem, dobrą drużynę, czyli Stankę, Awokadik i dobra, nie wiem, nie chce mi się wchodzić na jego profil, aby czytać całą jego nazwę, ale ogólnie to są gracze tier C, moim zdaniem jedna z lepszych właśnie drużyn tierów C. Potem po raz kolejny graliśmy na tiery C, tym razem na Chive, Dexon oraz też nie będę próbował tego przeczytać. Banty wygraliśmy 2-0, Budkę niestety przegraliśmy 1-2, ponieważ po prostu trochę słabo zagraliśmy, ale potem i tak się odkuliśmy na Gemgrabie, wygrywając po raz kolejny 2-0. A następnie po raz kolejny graliśmy na jedną z moim zdaniem lepszych drużyn tierów C, czyli ADWT tym razem, tylko że to nie była ich ta główna drużyna, byli trochę słabsi gracze, bo tam w tym rosterze ADWT jest dosyć sporo graczy, no i właśnie oni nie są jacyś najlepsi. Tutaj Banty wygraliśmy 2-0, potem Budkę przegraliśmy 2-0, ponieważ jak wzięliśmy Chucka, oni mieli Colta i Amber, dzięki czemu oni napadali dużo, dużo szybciej. No i tak, potem się po raz kolejny odkuliśmy na Gemgraby, grając Max, Gale i Sandy, naprawdę moim zdaniem fajna kombinacja. Potem właśnie to już będzie półfinale, akurat zagraliśmy na randomy. To nawet nie jest tier C, bo te wszystkie poprzednie mecze były na drużyny tier C, ale to kompletne randomy i po prostu wygraliśmy 2 razy 2-0 bez tak naprawdę żadnych problemów. I w finale graliśmy akurat na bardzo dobry, chyba drugi najlepszy tier C jaki jest, ponieważ najlepsza drużyna tier C to jest Dark Eagles, a BC Academy już jest tak naprawdę tier B, więc nie są jakby, no po prostu już uważani za tier C, a właśnie oni niedawno wygrali Makto i Adriano, ostatnio wygrali właśnie to turniej o emotkę.
Właśnie to Matcherino jeszcze im chyba nie przyszło, ale niedługo będą mieć. I co, tutaj Banty przegraliśmy 2-1, potem Chodzona wygraliśmy 2-1 dzięki temu, że właśnie dostałem bardzo dobrą sugestię od mojego teammate'a Dompe, aby zagrać Melodii i bardzo to Melodii tak naprawdę wykierowała mecz. I jak coś, Dompe to nie jest jakby nasz stały gracz. Teraz w sumie będzie tak, że ja, Kanye East, czyli Dżęsiara 3 w Brawl Stars, Tyret oraz Dompem będziemy razem grać, ale tutaj pierwszy raz w ogóle w życiu graliśmy turniej z Dompe i naprawdę bardzo spoko to wyszło. Potem Brawlballa przegraliśmy 2-0, ale to dlatego, że enemy mieli last pick i no last pick na Brawlballu to prawie zawsze równa się win, ale potem za to odkuliśmy się po raz kolejny 2-0 na budzie oraz 2-0 na nokaucie, więc naprawdę bardzo spoko wyszło. I też oczywiście pokażę wam później te mecze, tylko wpierw chcę wam trochę przeanalizować bracketa i to nie jest jeszcze jakby sam koniec, ponieważ też tutaj Boltatic ustawił lower bracket i overall tutaj ADWT właśnie wygrało Losers Finals, czyli oni jakby dostali kolejną szansę, aby zagrać w finałach głównych, no ale udało nam się tutaj wygrać 3-1. Przegraliśmy wpierw knockout 2-1, bo miałem zły gadżet do Greya, jak widzicie. Potem Haze 2-0, Banty, nie Banty, tego Brawl 2-1 i Budka 2-1. Tutaj akurat enemy powinno wygrać, ponieważ mieli właśnie last picka, tak jak mówiłem, last pick to tak naprawdę zawsze jest win na Brawl Ballu, ale tym razem udało nam się po prostu no, zagrać lepiej niż oni i tak samo na budzie. Nawet tutaj spróbowaliśmy zagrać Bonnie i przyznam, że bardzo oddała przede wszystkim na Chucka, ponieważ często mogłem się feedować na tym Chucku i co teraz możemy po raz kolejny wrócić do OBS-a i teraz wam pokażę po prostu kilka meczy i też <laughs> coś tego. Ten film pewnie już trwa, nie wiem, z 5-6 minut, bo ja się naprawdę po prostu postarałem trochę wam wytłumaczyć, o co chodzi, ale jeżeli materiał się spodoba, możecie się zostawić suba, łapkę w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord. I zrobimy tak, że puszczę jeden pełny mecz właśnie na tutaj tych Sigmasów, czyli na najlepszą drużynę, jaką graliśmy na tym turnieju, czyli właśnie Makto, Adriano i Dede, a potem puszczę jeden pełny mecz, graliśmy na to ADWT i co? No w sumie nie ma za bardzo co robić przerwy, możemy wpierw tutaj wejść do Kaum Canyona, widzicie, no już wam opowiadałem, jakie są wyniki, więc jakby to nie jest nic złego w tym, że wam spoileruję. No i też właśnie tak jak w przeszłości wam mówiłem, że już nie będę puszczał muzyki, jak będę puszczał replaye, tylko będę gadał, ponieważ sami po prostu mówiliście, że wam to jest przyjemniej. I ogólnie powiem, że w tym meczu naprawdę bardzo się spociłem, grając tym Angelo. Tutaj na początku udało mi się fajnie trafić Melody właśnie hitem za 4 koła, dzięki czemu dosyć sporo ulta mi się nabiło. Bo ja tutaj próbuję jak najszybciej sobie nabić ulta, ponieważ tego ulta mogę postawić na budkę enemy i teraz brakuje mi jednego pociska, właśnie jednego pocisku znaczy, aby właśnie mieć tego ulta. I tutaj widzicie, że nabiłem sobie już na czaku i tutaj akurat powiem, że to zagranie następne, które zrobię, jest bardzo ładne. Tutaj bardzo dobrze zbijam budkę i też korzystając ze Star Powera z leczeniem, Belle mnie nie zabija na 3 ataki, ja ją zabijam przy okazji i ona mnie jeszcze nie zabiła. Jakbym nie miał ulta, to ona by mnie na spokojnie zabiła i ja bym ledwo ją zdążył trafić jednym atakiem, ale tak dzięki temu leczeniu to całkowicie ich zdominowaliśmy i tutaj poszło właśnie szybkie Szybki po prostu napad budki, jak <laughs> widzieliście, ponieważ właśnie celowo wzięliśmy sobie Colta, aby oni nie wzięli Chucka, bo z tego, co pamiętam, draft był taki, no plus minus był taki, że wpierw wzięliśmy Angelo, potem oni chyba wzięli Belle i Melody, potem my Colta i Gale'a i potem oni Chucka. Właśnie my nie chcieliśmy za bardzo brać Chucka, bo wiedzieliśmy, że wtedy oni wezmą Colta, a i tak już mieli Melody, więc po prostu wzięliśmy Colta, abyśmy mieli coś bardzo szybkiego pod napad i coś, co mnie trochę dziwi, to, że wzięli Chucka, ponieważ Angelo jest, dobra, Angelo nie jest jakiś dobry na Chucka, ale łatwo mi się akurat nabija ulty, tutaj widzicie, że właśnie sobie nabijałem już ulta, ale też Gale całkowicie kontruje Chucka, więc po prostu uważam to za trochę dziwne. I jak coś, no trochę mój błąd, że nie nagrywałem tych meczy jakby na żywo, ale też trochę się wolałem skupić, ponieważ wiecie, my tam gadaliśmy cały czas na V, aby po prostu mieć jak najlepsze drafty i w ogóle. Tutaj akurat trochę słabo dałem atak, ponieważ myślałem, że Chuck będzie miał dłużej stuna, ale trochę się pomyliłem, chociaż i tak tutaj udało mi się zabić. I tutaj na szczęście udało mi się zabić, nie zabić, tylko trafić Makto, dzięki czemu mogłem po raz kolejny postawić ulta i też tutaj fajnie Chucka obiłem, on teraz tylko wjedzie na chwilę na budkę, ale tylko zadał ten damage właśnie nie jak to powiedzieć, zjechania, tak po prostu. Tutaj Dede mnie próbował rushować, ponieważ miał tylko jeden hit do ulta, ale zagrał to, widzicie, że naprawdę słabo moim zdaniem. I tutaj wiedziałem, że nie ma sensu, abym w ogóle użyła hyperki ani nic, tylko sobie użyłem gadżeta, aby po prostu trochę być bliżej następnego ulta, no bo skoro mam już hyperkę, no to staram się teraz nabić swojego ulta, aby po prostu było mi dużo łatwiej. I tutaj z tego, co pamiętam, już jestem bardzo blisko ulta, to tak, nie wiem, jeden chyba jakikolwiek pocisk, ale to zaraz zobaczymy. A tak, tutaj klikam hyperkę i wiem, że i zabiję Belle, i że jestem blisko ulta, dlatego właśnie to zrobiłem. Tutaj ulta po raz kolejny daję na budkę, by po prostu to zadało ten dodatkowy damage, to jest chyba dodatkowe 8 koła. Tutaj właśnie też niestety Colt zginął od trapa Belli, ale też mi udało się zrobić bardzo ładnego killa na tej Belle. I tutaj bardzo piękny Hyper Gale ze strony naszego teammate'a Dompe. Jakby kogoś z was ciekawiło, on jest z Hiszpanii, z tego, co pamiętam, ten Tyret i Kanye East mi mówili, a jak coś właśnie Tyret i Kanye East, to oboje są Polakami. W sensie mówię Kanye East, bo taki ma nick na Discordzie, ale w BS-ie ma Czynciara 3, no i Tyret, no to po prostu też akurat jeden z lepszych i też starszych polskich graczy, starszych w sensie, że długo gra dosyć competitive i właśnie Tyret był z nami wtedy na VC, ponieważ on chyba był po prostu poza domem i tak nam w drafcie pomagał. No i co, tutaj naprawdę, tak jak mówiłem, bardzo ładna moim zdaniem gra no, mojego Angelo. I tutaj, co bym wam mógł puścić właśnie na tym meczu na ADWT, tak szczerze, mogę chyba jeszcze raz budkę, bo tak po prostu może się czegoś więcej nauczycie, jak wam pokażę dwa razy. I tutaj po raz kolejny w sumie jest taka sytuacja, że oni mają Chucka, ale tym razem to tak naprawdę mamy od razu lepszy komp, ponieważ mamy i Melody, i Amber, które oboje zbijają bardzo dużo procent, no a oni nie mają jakiejś najlepszej defensywy, bo jeżeli do Piper ja po prostu jakby podjadę ultem, no to ona mi nic nie zrobi, jedyne co może zrobić, to odskoczyć, no a Lola też po prostu musi bardzo dużo trafiać, aby Jakoś ugotowała. Tutaj brakuje mi już tylko jednego pocisku do właśnie zraszowania. Nie wiem, nie pamiętam, jaki był mój wtedy plan, ale tutaj naprawdę ładnie movementuję i tutaj też bardzo ładnie poleciałem w Lolę, tutaj bym powiedział nawet trochę, że wykierowałem, ponieważ tą Piper oraz Lolę naprawdę ładnie movementowałem i tutaj też przy okazji Lola musi sobie użyć ulta, aby mnie zabić, więc naprawdę spoko. Tylko minus jest taki, że nie udało mi się niestety trafić Loli ani raz, więc po prostu przez to nie nabiłem sobie w ogóle ulta. I co się tutaj dzieje? No Chuck już jest rozstawiony, nie mam pojęcia, co to jest za rozstawienie dziwne. Cztery słupki beznadziejnie zagrane. Nie wiem, kto brata uczył rozstawiać się na Chucku. Myślę, że powinien chłopak zobaczyć mój tutorial. A jeżeli wy, widzowie, chcecie, to możecie zobaczyć właśnie mój tutorial, jak po prostu grać Chuckiem. Mam taki tutorial, w którym pokazuję wam najlepsze rozstawienia, takie praktyczne rozstawienia, ponieważ jednak są jeszcze inne, lepsze rodzaje ustawień, są na konkretne mapy nawet rozstawienia, dzięki którym możesz zrobić jakby damage 4 razy jednym ultem Chucka, ale po prostu nie jest to całkowicie praktyczne, ponieważ musisz użyć wszystkie 4 słupki na spawnie enemy, przez co nie będziesz mógł zbyt często rushować tutaj. Moim zdaniem zagrałem bardzo ładnie, ponieważ i tak, no po prostu spinchowałem enemy, też zrobiłem z nich lowy i te, no lowy, w sensie, że zrobiłem im low HP, dzięki czemu też moi teammateci mogli bez problemu zrushować do końca budkę oraz też mogli no, zraszować budkę oraz też dobić. Tam chyba jednego enemy zabili, ale Chuck też miał lowa, więc po prostu nie sprawiał takiego dużego problemu. Wiecie, sam trochę, widzowie, nie wiem, co mówić, bo teraz ogólnie na filmach będzie dużo mniej cięć, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, teraz ogólnie na tym jednym filmie, co teraz oglądacie, no to nie robię za bardzo żadnych cięć, ponieważ ten film próbuję tak dosyć na szybko nagrać i szybko wstawić, ponieważ jest późna godzina, nagrywam to o 17 i po prostu chcę jak najszybciej wypuścić ten film, no bo wiecie, nie ma sensu, aby wypuszczał filmu jakoś o 21, ponieważ wtedy po prostu nikt za bardzo tego nie zobaczy, no a wiecie, jakby, no tak to mniej więcej trochę działa z tym algorytmem. Tutaj ogólnie jedynym minus, co ja tutaj zrobiłem, to że gadżet użyłem za wcześnie, ponieważ użyłem gadżet, gdy wokół mnie leciała tylko jedna właśnie ta nutka, przez co dostałem chyba tylko 900 HP tarczy, ale za to dzięki temu, że Chuck właśnie tutaj zraszował, no to ja mogę na spokojnie sobie nabić ulta kolejnego i tutaj naprawdę ładnie zmovementowałem tak naprawdę wszystkich i wolałem tutaj właśnie zraszować Piper, aby mieć kolejnego ulta, ale tutaj widzicie, że ja z moimi nutkami i Amber z gadżetem się kręcimy wokół budki, bo po prostu to zadaje tak dużo damage'a. No i o to po prostu chodzi, że właśnie Amber i Melody robią tak dużo damage'a, że oni po prostu nie powinni wtedy grać Chuckiem. I to jest ciekawe, że oni chyba wzięli tutaj Chucka na last picka, to jest moim zdaniem bardzo głupie, albo nie pamiętam, czy to tutaj było. Tutaj na pewno w ostatnim meczu oni wzięli Chucka na last picka, wtedy to akurat już zapomniałem, czy wzięli Chucka jakoś wcześniej, czy później, no ale ogólnie to jest tyle. Jeżeli materiał się spodoba, możecie, tak jak mówiłem wcześniej, zostawić subapkę w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord. No i też możecie coś miłego napisać w komentarzu, czy... O, wiem, napiszcie w komentarzu, czy dla was jest jakaś różnica, jak na przykład tak sobie tutaj scrolluję i coś mówię, że na przykład potem mecz, czy naprawdę bardzo chcecie, abym robił jakieś cięcia, to po prostu sami możecie powiedzieć wasze preferencje i też możecie ocenić trochę mikrofon, bo mogę <laughs> kupić lepszy, ale jeżeli jest spoko, no to nie ma po co. Widzimy się w następnym filmie i yo!
Uuu.